Trafiłem na jakiś taki obrząd tutaj wieczorem. Nie wiem, co to jest. Tak o, tu jest gościu, który sprzedaje lotosy. Ja <coughs> będę musiał się dowiedzieć, o co tutaj chodzi. On sprzedaje lotosy. No nie wiem, leciała muzyka, muzyka leciała w tle, nie wiem, czy to jest jakaś autoryzowana, czy nie. No taka, no nie wiem, być może, bo jak... No i oni tam klękają i wkładają te lotosy wkładają, kadzidełka zapalają oczywiście i wkładają te lotosy tam do dzbanka i tam coś jeszcze taka pani robi z wodą. Nie wiem, coś to ma jakieś to znaczenie. Będę musiał się zapytać Pola, o co tu chodzi z tym. No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Sobota, piękny dzień się zapowiada. W nocy było trochę chłodno, ale już teraz jest cieplutko. Co ja dzisiaj robię? Robię kiełbasę, tak. Biała już jest zaparzona. Tutaj jeszcze robię kiełbasę w słoikach.
Cztery słoiczki takie niecałe pół kilograma. Kiełbaskę do odsuszenia już się suszy. Ona musi wyschnąć i zaraz pójdzie do wędzarni. No i co jeszcze? No i będę dzisiaj robił wędzone wędliny, czyli boczek, szynka. Muszę tylko to obsuszyć ładnie. Proszę, jaka szynunia ładna. Schabik też, bo na schabik też miałem zamówienie. Tu jest taka ładna porcja schabiku. Także dzisiaj dzień mam taki, no praktycznie od 7 rano pracuję. Muszę to wszystko przygotować, żeby dzisiaj to do wędzarni włożyć. A Nompoj? Nompoj oczywiście mi. <laughs> Ona se mi robi. I ona tych rzeczy nie je, co ten. Także co jeszcze? No to trochę się uwinęłem chyba, bo jest godzina 10:30, a ja już mam prawie wszystko przygotowane. Aha, jeszcze, bo zostało mi trochę mięsa, takiego, co tam z maszynki, co już do flaka nie weszło. No to zrobię jeszcze kotlety z tym, z ryżem.
Bye bye.
Bye bye!
Zapraszamy do oglądania. Witam to serdecznie.
O, dzięki, dzięki, dzięki serdeczne. No bo sama wpadła na pomysł, żeby zaprosić do oglądania. No i jeszcze taka ciekawostka tutaj. Zwierzę tak się tutaj pławi w luksusiku. Pojadło rybki, bo pancio wczoraj kupił rybkę i leży sobie kotek, tak sobie leży. No i jeszcze jedna ciekawostka. Ta kura, co teraz się te kurczaki trzy wylęgły, wyskoczyły te trzy kurczaki z gniazda i ona chodzi z nim, tam chodzi, grzebie, grzebie, łażą z nią. No nie wiem, może się uchronią, no zobaczymy. No już teraz nie chce mi się ten, żeby jakąś klatkę, żeby coś, no tym niedługo otworzę klatkę. Niech już sobie pójdą. A ta kura, no będzie musiała jakoś je upilnować, te trzy sztuki. Trzy sztuki może upilnuje.
No wstawiłem jeszcze na chwilę do wędzarni do suszenia, bo dość długo, kiełbaska się bardzo długo suszyła. Jest suchuteńka. No, jeszcze troszeczkę ten, bo ja wyjąłem z tej zaprawy te wędliny, boczki, tam te schaby, szynki, ja to wyjąłem z tej zalewy i to takie było trochę namoczone, to mu jeszcze musi trochę w wędzarni postać, ale tu jest na zegarach wędzarni jest 30 ponad stopni, także to szybko tutaj wyschnie. Że muszę przymykać, bo kury są tak bezwzględne, że mogą tu kury wejść i zacząć dziobać szynki. Kury nie jedzą szynki, kury jedzą ziarno. No muszę przygotować drewna, trochę drewna z tej kory poobłupywać, bo mam mało tego, mało drewna. Nie będę długo wędził, tak jak ostatnio. Ostatnio długo nie wędziłem i wyszła bardzo dobra. Nie trzeba tak długo jednak wędzić. A i tutaj ten. Tutaj po kurczaczki ma przyjechać koleżanka, dam jej 4 sztuki. No i tamte już kura wyprowadziła. No i a Kikuś oczywiście strażnik kurnika. Strażnik kurnika to jest. <laughs> No, biała kiełbaska już się wystudziła, bo ja już ją zaparzyłem, ale ładne, takie malutkie, ładne kiełbaski będą. No i ją popakuję ją w te woreczki próżniowe i przykleję naklejkę i no mam teraz chwilkę czasu, to odniosę się do jednego komentarza, poprawię makijaż. I bo tu mam taki bardzo fajny, ciekawy komentarz z ostatniego filmu. Tytuł ostatniego filmu był Ludzie głodują w trzecim świecie i ja też. A więc Małpa Siur 500 napisał tak. Ryszard, musisz gdzieś iść na naukę języka angielskiego, bo ty nie masz nawet dobrych podstaw. Tak tylko kilka wyrazów znasz, nie potrafić zbudować poprawnie zdania. No widzisz, tutaj już samo to zaprzecza, że wiesz, ty chcesz tutaj mnie <laughs> pouczać, a sam tutaj robisz błędy, że nawet polskiego języka dobrze nie znasz.
Przeczytaj sobie ten tekst, co napisałeś, sprawdź go tak dokładnie, to zobaczysz, ile tam błędów jest. Tak, oczywiście, ja nie znam dobrze języka angielskiego. Nie potrafię dobrze złożyć zdania. Jestem nierozgarniętym wieśniakiem, który mieszka w Kambodży i nie posługuje się perfekcyjnie językiem angielskim. Wiesz, ja bym się nie odnosił do tego, ja może bym się nie odnosił do tego, siur, mogę tak na ciebie mówić, tak? Ja bym się nie odnosił do tego komentarza, gdybyś nie napisał tego jednego magicznego słowa musisz. To tak, te słowo tak jakoś bardzo dziwnie na mnie działa, że od razu zareagowałem na ten komentarz. Ja nawet nie znam poprawnie dobrze języka polskiego. Ja czasami się mylę, czasami robię błędy ortograficzne, czasami gadam tak nieskładnie, powtarzam się, niegramatycznie gadam, niegramatycznie piszę. A co dopiero w języku angielskim. Ten język angielski, który ja się wyuczyłem, bo ja się go wyuczyłem tak praktycznie tylko, ja nie chodziłem do żadnej szkoły, bo jak ja przyjechałem do Anglii, to nie umiałem praktycznie nic, żadnych tych. I ten język, i ja do żadnej szkoły tam nie szedłem, tylko wyuczyłem się praktycznie i na tyle, na ile by mi był potrzebny w moim przedziale działania, czyli tam, gdzie ja pracowałem. A jeśli tam przychodził jakiś język, jakiś tam medyczny, jakiś trudniejszy, jakiś naukowy, to dla mnie to było bardzo trudne. Także absolutnie masz, absolutnie, siur, masz rację, że ja nie potrafię dobrze złożyć zdania po angielsku. Absolutnie się 100% z tobą zgadzam. Także siur, ludzie widzą to, że ja rozmawiam niepoprawnie po angielsku, że ja nie potrafię złożyć tego zdania, tylko że ludzie, którzy oglądają mój kanał, oni bardziej patrzą się na to, co ja chcę przekazać. Ja po angielsku raczej swoich treści nie przekazuję, to są tylko tam drobne jakieś tam takie, jak ja z Nompo się porozumiewam, czy tam gdzieś idę do sklepu i coś kupuję, to tylko tyle używam, a tak generalnie ja używam na swoim kanale język polski. I jeśli byś troszeczkę się przestawił To i popatrzał na to, co ja pokazuję, a nie na to, nie wyłapywać jakieś tam moje błędy, moje nieskładne mówienie, moje niepoprawne mówienie, moje niepotrafienie złożenia zdania po angielsku, to myślę, że takiego komentarza byś nie napisał. Jest większość ludzi, którzy oglądają te moje filmiki, moje treści i oni to doceniają, oni wiedzą, co ja chcę pokazać. Może czasami nawet nie potrafię tego wytłumaczyć dobrze słowami, ale oni to zauważą. Także dziękuję Ci bardzo, Siur, za Twój komentarz. No na pewno nie muszę, na pewno nic nie muszę i na pewno nie pójdę na żadną naukę języka angielskiego, tak jak Marzenka tam poniżej napisała, że niepotrzebny mi jest w Kambodży język angielski. Także jeszcze raz dzięki bardzo serdeczne, Siur. No dobra, już zakończyłem, ale jeszcze PS zrobię, <laughs> bo tak przeglądałem te Siura komentarze wcześniejsze, to on tam napisał, tam było, ja coś tam o muminkach wspominał i napisał, żebracy przez RZ. <laughs> I to jest właśnie zabawne. Mi zwraca uwagę na poprawność języka angielskiego, a sam nie potrafi pisać i złożyć dobrze zdania po polsku. Także to jest <laughs> zabawne. Żebracy napisał RZ, a żebracy się pisze Z z kropką. Tyle, chociaż tyle to ja wiem, pomimo że jestem nierozgarniętym <laughs> wieśniakiem. No kolorek tej kiełbaski wyszedł rewelacyjny. Bardzo ładny, cała jest jednolita, wszędzie jest jednakowa. Szyneczki wyglądają tak, o tak, w ten sposób, nie? Też są ładne. Też nie mają takiego koloru jak kiełbaska, ale też są bardzo ładne, nie? Schabik już, to jest szynka też. Tylko czy to czeka na zaparzenie, bo tutaj już część parzę. Tutaj schab parzę i szynkę. Tylko to musi trochę, no trochę czasu mi to zajmie, no. Ale ślicznie wygląda.